Jest zwycięstwo, no.
No i zwycięstwo, to z tego można się o tyle cieszyć. Był stosunek dwa jeden. No akurat teraz powędrowała ręka w moją, w moją stronę. No co, ciężka walka, typowy taki puncher. Szedł do przodu jak byk. Musiałem go przepuszczać, starałem się jeszcze po przepuszczeniu atakować. No i wychodziło to, co robiłem.
Ale sędziowie widzieli wygraną. Byłeś, wydaje mi się, aktywniejszy troszeczkę, e, może szybszy nawet.
Tak, tak.
E, tutaj to e, wyglądało tak, że no, mm, trudno było, ciężki przeciwnik, ale dałeś radę.
Tak, tak, dałem radę. Typowy taki puncher, brud, brudno boksował.
To chyba był duży problem, prawda? Bo nie, nieczysto bardzo.
Tak, tak. Nieczysto, tyle bułek przyjąłem, że naprawdę. Nie, nie życzę nikomu takich walk, to ciężkie walki naprawdę są.
Jest to nauka jakaś, jest coś do wyciągnięcia wniosków, no i co? I żeby było lepiej na przyszłość, krótko mówiąc.
Tak, obejrzymy tą walkę, wyciągniemy wnioski z trenerem, co wychodziło, co nie wychodziło. No i co, zasuwamy dalej, po kwalifikacje.
No właśnie, to chyba najważniejsze, teraz najbardziej istotne w, w tej chwili.
Tak, tak. Tak, kwalifikacja właśnie. No i będę właśnie kwalifikację prawdopodobnie w niższej kategorii. Startował do pięćdziesięciu siedmiu, bo zmienili wagi. No i będzie...
Myślisz, że będzie to duży problem, zbicie?
No zobaczymy, co lekarz powie. Zrobię badania, które są potrzebne właśnie do tego, no i dieta.
To też jest fajne, że konsultujesz takie rzeczy, bo wiesz, niektórzy podchodzą do tego bardziej lekceważąco, a ty jednak zdajesz sobie sprawę, że zbijanie wagi nie jest łatwe.
Tak, tak. Tak, zbijam już do sześćdziesięciu, sześćdziesięciu kilogramów, no i pięćdziesiąt siedem to będzie jednak wyzwanie. Mam zamiar robić tamtą kwalifikację, później na igrzyska, jak się uda. No, no i to jest cel mój tak naprawdę.
No i ciężka praca, bo teraz cały czas jesteście na zgrupowaniach, na wyjazdach, to też trzeba podkreślić.
Tak, tak. Tak, zasuwamy ostro. Teraz mieliśmy obóz dwutygodniowy w Kołomyi na Ukrainie z nowym trenerem Iwa-, Iwanem Juszczenko. Naprawdę dobry szkoleniowiec. No, no, nowa szkoła boksu tak naprawdę. Inny styl boksowania, co mi...
Inne elementy wprowadza jakieś?
Tak, tak.
To to chyba dobrze, prawda?
Dużo pracy po zejściach, ponowienia. To co trzeba.
Czyli teraz trzeba dać mu trochę czasu, żeby zobaczyć, co z tego wyjdzie, krótko mówiąc.
Tak, powinno być dobrze. Miejmy nadzieję, że wszystko będzie pnęło się do góry.
I tego wam życzę. Dzięki wielkie.
Dziękuję również.